Cześć! Tak jak obiecałam, dzisiaj będzie mnożenie i dzielenie liczb ujemnych. Minus razy minus daje nam plus, a minus razy plus daje nam zawsze minus. Czyli liczba ujemna razy liczba ujemna daje nam liczbę dodatnią, a liczba ujemna razy liczba dodatnia daje nam liczbę ujemną. Oczywiście to jest naprzemienne, czyli plus i minus. Oczywiście plus razy minus jest równe również minus. I mnożenie możemy zamienić na dzielenie i to też się wtedy sprawdza. Więc poznajmy sobie tą zasadę na przykładach. Minus pięć razy minus trzy. Mamy minus razy minus, czyli będzie plus. pięć razy trzy jest piętnaście, czyli mamy plus piętnaście. Minus dwie trzecie razy dwadzieścia siedem czwartych. Mamy minus razy plus, więc będzie jakaś liczba z minusem. I możemy sobie skrócić na krzyż. Dwójka z czwórką się skraca, tu jest dwa, tu jest jeden. I trójka z dwadzieścia siedem to jest dziewięć, czyli będzie minus dziewięć drugich. I możemy wyciągnąć sobie całości. dwa razy cztery to jest osiem, czyli minus, przepraszam, minus, nie zapominajmy o tym minusie, minus cztery i jedna druga, ponieważ cztery razy dwa jest osiem plus jeden to jest dziewięć, czyli minus dziewięć drugich, czyli minus cztery i jedna druga. Inny przykład mnożenia. Minus sześć siódmych razy minus dwa i jedna trzecia. Mamy mnożenie dwóch liczb ujemnych, czyli minus i minus daje nam plus. I teraz, żeby to móc pomnożyć, to zachęcam, tutaj będzie link do filmiku o ułamkach, jeśli nie pamiętacie. I tutaj mamy liczbę mieszaną, którą musimy zamienić na ułamek niewłaściwy. Ten przepisujemy, czyli minus sześć siódmych razy minus i tu mamy dwa razy trzy jest sześć, plus jeden to jest siedem. I trójkę przepisujemy w mianowniku i mamy minus siedem trzecich. I skracamy sobie na krzyż siedem z siedem i sześć to będzie dwa i trzy to będzie jeden. Czyli będzie y, dwie pierwsze, czyli dwa. Minus razy minus jest plus, więc będzie y, dwójka na plusie.
I to by było na tyle z mnożenia. A teraz zróbmy sobie parę przykładów z dzieleniem. Minus dwadzieścia podzielić przez minus cztery. I tutaj są te same zasady, które, o których wcześniej mówiłam. Minus podzielić przez minus zawsze nam daje plus. dwadzieścia podzielić przez cztery to jest po prostu pięć. Minus szesnaście czterdziestych dziewiątych podzielić przez osiem siódmych. I to samo minus i plus daje nam minus, czyli na pewno będzie wynik na minusie. I mamy teraz szesnaście czterdziestych dziewiątych podzielić przez osiem siódmych. Jeśli mamy dzielenie, to mnożymy przez odwrotność ułamki. Czyli pierwszy, yy, pierwszą, pierwszy ułamek przepisujemy, minus szesnaście czterdziestych dziewiątych, razy liczba y, odwrotna, czyli razy siedem ósmych. I tak możemy sobie skrócić czterdzieści dziewięć z siedem, tu mamy siedem, tutaj jest jeden i szesnaście z osiem, tu jest jeden, tutaj jest dwa. Minus i plus daje nam minus, czyli mamy minus dwie siódme. I gotowe. I jeszcze jeden przykład z dzielenia. zero przecinek sto dwadzieścia pięć podzielić przez minus zero i pół. Mamy dodatnią liczbę podzielić przez ujemną, więc będzie na pewno ujemna liczba. I teraz zero przecinek sto dwadzieścia pięć podzielić przez zero przecinek pięć. Najszybciej jest to po prostu podzielić tak, że sto dwadzieścia pięć podzielić przez pięć to jest dwadzieścia pięć i przesuwamy przecinek, ponieważ tu mamy trzy miejsca po przecinku, dzielimy przez jedno miejsce po przecinku, to zostają nam jeszcze dwa miejsca po przecinku, czyli będzie zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli minus zero przecinek dwadzieścia pięć. I to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że już to rozumiecie, będziecie pamiętać, że minus razy minus to jest zawsze plus, a minus razy plus to jest minus i tak samo z dzieleniem. To by było wszystko i do następnego razu, do zobaczenia, na razie, cześć.